Hej, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dawno się nie widzieliśmy. To znaczy dla Was to była tylko jedna środa, kiedy filmu nie było. Natomiast ja przez dłuższy czas nie nagrywałam. Jakoś tak, słuchajcie, wypadłam z rytmu. Nie wiem, co się stało w sumie. Ale postanowiłam, że wracamy do rytmu. Ten tydzień poświęcam typowo właśnie na nagrywanie filmów, obmyślanie następnych filmów na najbliższe tygodnie. Także dzisiaj mamy poniedziałek, godzinę ósmą pięćdziesiąt. Mały sobie śpi od y, prawie już pół godzinki. Ja tutaj z grubsza ogarnęłam dom, ale w tym tygodniu nie biorę się za jakieś gruntowne, duże porządki, gdyż mieszkanie jest w miarę posprzątane. Ten tydzień naprawdę mam zamiar poświęcić YouTube'owi i planowaniu dalszych moich działalności, że tak to ujmę. Dzisiaj nagrywamy vloga i chciałabym, żeby ten film wszedł jako pierwszy. Jak mi się uda, to nagram dzisiaj dla Was jeszcze jeden film pogadankowy. Natomiast tak organizacyjnie chciałabym Wam powiedzieć, że w grudniu żadnego vlogmasa nie, nie planuję, no bo ja nie jestem w stanie, że tak to ujmę, nagrać dla Was tam tych dwudziestu czterech, nawet liczmy do, do Wigilii, dwudziestu czterech filmów. Ale chciałabym, żeby te filmy, które poja- będą pojawiać się w grudniu, były takimi filmami typowo świątecznymi, jakimiś pomysłami na prezenty, jakimś może strojeniem domu i tak dalej. Także zobaczymy, co tam sobie wymyślę i jak to wszystko się potoczy. Yy, dzisiaj nagrywamy typowego vloga. Jak mały wstanie z drzemeczki, to pójdziemy sobie na jakiś krótki spacerek. Także zapraszam Was dzisiaj na dzień z nami i do zobaczenia za chwilkę. Witam się z Wami po raz drugi. Słuchajcie, dogrywam ten fragment tylko po to, żeby Wam powiedzieć, że nie, nie nagrywam tego innego dnia, bo mam inną koszulkę, tylko oczywiście chciałam się delikatnie pomalować i podkład wylądował na mojej koszulce. Mam nadzieję, że to się dopierze, bo jak nie, to będę wściekła, już to zaprałam. Ale bardzo taką koszulkę lubiłam, taką niebieską, chabrową. W każdym bądź razie, no niestety musiałam się przebrać, założyłam sobie teraz taką miodową. Pomalowałam się tak, słuchajcie, na szybciutko, żeby tylko jako tako wyglądać, jak pójdę z małym na spacerek. Eee, dziewiąta piętnaście, mały jeszcze śpi już pięćdziesiąt minut, ale to podejrzewam, że zaraz się już będzie budził. Także ja kończę tutaj, jak widzicie, w tle oglądać serial i jak mały wstanie, to się zbierzemy i pójdziemy na spacerek, no bo ostatnie dni są takie, że lubi w ciągu dnia popadać, więc wykorzystujemy z rana, jak jeszcze ta pogoda jest w miarę ładna. Myślę, że pokażę Wam mojego, jak się budził, to taki mały słodziak. Słuchajcie, obcięliśmy mu ostatnio trochę włosy, bo już mu taka grzywka wchodziła do oczu, a że się wiercił, to mu taką krótką obcięliśmy i tak śmiesznie wygląda, ale i tak jest słodziak największy na świecie, także widzimy się już za chwileczkę. Dzień dobry. Dzień dobry. Jasno się zrobiło. Dzień dobry. Powiedz wszystkim cześć, kochany. Oj, nie, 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 nie. Bo się stanie krzywda. Kto jest taki wyspany? Wesoludek.
Idziemy na spacerek. Pogoda nam się psuje. Pogoda nam się psuje. Dzień dobry, Łukaszku. My dzisiaj vloga nagrywamy, wiesz? Będziesz nagrywał z mamą vloga? Kto jest taki piękny? <laughs> No kto jest taki wyspany? Jeju, jeju. A kto tu jest w lustrze? Kto tam jest w lustrze? Halo, halo. Zrobimy zdjęcie na miniaturkę? O, nie zrobimy. <laughs> Hej! O, co to się sydelku? Idziemy pić wodę? <laughs> Idziemy pić wodę. Idziemy się, słuchajcie, napić. Oj, wyszedł nam pan z kadru. Tak. Wszystko widać. No nie patrz tu na laptop, mama sobie serial ogląda. Słuchajcie, dam małemu pić i potem się zobaczymy.
Hej, jesteśmy ponownie. Już jakiś czas temu wróciliśmy ze spaceru. Mały zdążył już mieć drzemeczkę, teraz wstał, grzeje mu obiadek, bo już tutaj wstał taki mały markotnik, nie? Bo jest głodny. Czy mi się uda tak wam pokazać? Tak. Leży Łukaszek, tu już mamy wszystko przygotowane. Nie wiem, czy słyszycie w tle, jak nam się tu podgrzewa. Także Łukaszek zaraz będzie mucił obiadek, dzisiaj brokuły. Tak, Łukaszku? Będziesz jadł? No, bo słuchajcie, wstał już. Spał dosyć długo, bo spał czterdzieści minut, na drugą drzemeczkę to jest tak, że tak powiem, wystarczająco. Natomiast podejrzewam, że pospałby jeszcze troszkę dłużej, jakby nie to, że już po prostu był głodny. Teraz się trochę uśmiecha, także mam nadzieję, że uda mi się szybciutko podgrzać, zanim mi się rozpłacze na dobre. Kto zjadł obiadek? Łukaszek? Wmuciłeś? Teraz będziesz blat wcinał, tak? Co to za stopy? Co to tam są za stopy? Dobre było? No dobre było. No tak się cieszy. Piąteczka. Piąteczka. Cześć. Cześć. Wszystkim pokazałeś dolniachę? Mama czy tata? Tata. Tata jest w pracy. Idziemy się bawić? Idziemy się bawić? Chodź.
<laughs> Taki modelek jesteś fajny. No tak, no tak. Pozycję musisz zrobić, nie? Zrobić ci fajną szczelę. <laughs> Au! No tak. <laughs> Au! Modeluś. Kochany modeluś. Tak. Jesteś modeluś mój? <laughs> I co dzisiaj robiłeś ciekawego? <laughs> Co robiłeś ciekawego? No co? <laughs> Tak krzyczałeś. <laughs> Tak krzyczałeś fajnie. Aha, no tak, byłem cioci, tak, masz rację.
Hej, słuchajcie, po raz kolejny, tym razem, że tak powiem, witam się z wami w lustrze. Chciałam wam tylko powiedzieć, że kończę już tego vloga na dzisiaj. Może nie jest on zbyt długi, natomiast mąż mój już wrócił z pracy, tam je teraz obiadek.
Wykorzystamy to, że wrócił dzisiaj godzinkę wcześniej. Przy poniedziałku się tak czasami zdarza, bo jeszcze w poniedziałek nie mają aż tyle pracy. Także posiedzimy, pobawimy się z małym, potem pójdzie spać. Ja też dzisiaj chciałabym się trochę wcześniej położyć, bo noc ostatnia nie była zbyt kolorowa, że tak to ujmę. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga i zapraszam do, na następny film w kolejną środę o dziewiętnastej. Pa!